Witajcie, mam na imię Beata, mam 39 lat. Jestem mężatką, mam fajnego męża i dwójkę wspaniałych dzieci. I mnóstwo, mnóstwo kilogramów do zrzucenia. Z każdym dniem mówiłam, że zrobię to od jutra. Tymczasem czas płynął, a ja dalej jestem taka, jaka jestem, a wręcz bym powiedziała, kilogramów przybywa. Dzisiaj postanowiłam podjąć to wyzwanie. Może dlatego, że za chwilę mi stuknie 40 i wiem, że jeżeli nie podołam teraz, to już nigdy tego wyzwania nie podejmę i nie pokonam. I powiem Wam szczerze, że ja myślę, że jest więcej takich osób jak ja, które po prostu boją się opinii ludzi i tworzą wokół siebie skorupę, skorupę, która się robi coraz grubsza i nie można jej przebić. I zachęcam do zmiany. Nerwy, napięcie i emocje trwają nadal i myślę, że będą trwać przez najbliższe 4 miesiące, gdyż każdy dzień przynosi coś innego, każdy dzień przynosi nowe wyzwanie, któremu muszę podołać. Bardzo się cieszę i z mojej strony myślę, że podołam, że nie zawiodę i przede wszystkim wykorzystam szansę, którą dostałam właśnie od życia, którą dostałam od kliniki LAIME w Nowym Sączu.